Witam, kochani, dzisiaj w domu Kuby Paniczko w Oazie razem z dziewczynami robimy obiad, aby nakarmić naszą ekipę. Już, proszę państwa, gotujemy wodę na obiad, żeby zrobić pyszną zupę.
Zupa! Obiad! Zupa!
Pyszną zupę, gotujemy już.
Dobra. I co my tu mamy?
Tak, dokładnie. Rozpakowywujemy zupy i robimy Dla całej rodziny Oazy.
Robisz zupę?
Proszę bardzo, zupa już jest przygotowana i czekamy na wodę.
Mamy tutaj specjalne diety pudełkowe właśnie.
Obiad! Zupa, obiad! Zupa, obiad!
Przepraszam, przepraszam, mamo, nie chciałem.
Zupa, obiad! Zapraszam na obiad! Obiad!
Jak jest coś do jedzenia, to idę, bo jestem głodna.
Maju, jak ci się podoba?
Bardzo mi się podoba. Ostatni raz taką zupkę jadłam pomiędzy pierwszym etapem twoje 5 minut, a pomiędzy drugim, jak byłam taka chora. Takie dobre było.
Tak, i teraz dla całej rodziny Oazy. Wszyscy się najedzą. Zalewamy, proszę państwa, zupa, lecimy dalej. O, zaraz, tak, zaraz Martyna będzie sprzątać potem.
A dlaczego ja? To Szczepan teraz miał być.
Cicho.
Szczepan ma karę.
Sprzątasz.
Nikt nam nie uwierzy.
O, jaka piękna zupka. Ma wam to na miesiąc starczyć. Dobra, na tydzień.
Starczy.
Starczy?
Na spokojnie.
Tak, bo ja nie będę więcej pieniędzy na was wydawać.
Na diecie i tak.
To i tak pod film tylko wam jedzenie daję, więc no. Kacper. To jest niehigieniczne.
Ale to nie jest takie złe, jak myślałem.
No, na tydzień ma to wam starczyć. Gotowa, zupa gotowa, dziewczynki ładnie ugotowały, Bóg zapłać. I przechodzimy do jedzenia, proszę państwa. Do jedzenia. Jak zupa? Musisz. No i dobrze, to ten. Good soup.